No, witam wszystkich w kolejnym odcinku Zagrajmy w Naruto i dół, góra, dół, góra, dół, góra. Ja tutaj nie zauważyłem, że właśnie w tym domku jest przyszykowane miejsce dla użycia Jutsu Kiby, czyli zmiany Wakamaru. Więc może tu będzie klucz do rozwiązania tej łamigłówki, jak otworzyć to draństwo. Ale tak jest, tutaj jest jakieś dźwignia, świetnie. Switch. Idealnie. No, nareszcie. W takim razie myślę, że możemy udać się dalej, już bez Naruto, bo który został na drugim brzegu. Cudownie, tu jest więcej bandziorów.
間違いねえ。あれだ。
<clears throat> Tia. Może w takim razie najpierw zjemy. Aktualnie Naruto, jesteś ze mną? Naruto! Pięknie. Naruto oczywiście musiał zostać na drugim brzegu. Przeprowadzimy się w takim razie szybko. Staramy się wykonać też te szybkie ataki. W koopie z Kibą? Byłoby ciekawe. To było 3 razy X i trójkąt, a następnie LB szybkie. No, wtedy to by działało. Dobra, myślę, że w takim razie moglibyśmy nawet zacząć od Naruto. Świetnie. O, wy chamy jedne. Dobra, jeszcze jeden ramen w takim razie. Kiba, rusz tu swoją dupsko, psie i pokaż mi jeszcze raz, czy tam coś przede mną... No, rzeczywiście, że jeszcze stoi. Ach, wredne suczy. Sukin koty, no. Dobra, weźmiemy sobie najpierw to. I teraz z wami zawalczymy. Panowie. Mhm, świetnie. Ach, idealnie oberwałem. Ach, nie udało się. Pięknie! I połączony atak. Idealnie. Zobaczymy, ile mu obrażeń zada przede wszystkim. Pięknie. To się nazywa. Mhm. Jeszcze raz. Dobra, tegoż wykończymy tradycyjnie. W takim razie. <clears throat> Idealnie, atak spod ziemi. Dziękuję bardzo. No. Pięknie. Kiba znowu. Atak. Połączony atak psa i lisa. Niech mu będzie. Pięknie. I ponownie. <laughs> I tak będziecie fruwać po prostu, jak się wkurzę. <laughs> Idealnie, no. <laughs> Można spamować nawet, świetny cios. Ten atak w koopie. Ten już nie zadał tak dużych obrażeń, jak powinien. W takim razie ciebie wykończymy klasycznie. Idealnie. <clears throat> Jeszcze może zmienimy się na chwilę.
Nie, dużo zadaję, sorry. Zwracam honor. Pięknie. I na tym byśmy skończyli. <clears throat>
キバ、応援を待てと言われたはずだな。騒ぎを聞いてきてみたら、なんだこれ。
すいません。たまたま naruto がいたんで、早い方がいいかと思って。
俺らのやる敵残ってねえな。
まあいい、町に戻れ。資材を里まで運ぶのは俺たちがやっとくから。
naruto、サンキュー。借りができちまったな。今度返すぜ。ま。
Zrozumiałe jest. Rzeczywiście, że potrzebowałeś, a jakbyś przeszedł przez rzekę? Baranie jeden.
言ってろ、バカ。
No, mam nadzieję, że ten trud się opłacił. 100, 300 kasiory. No może być, powiedzmy, że wam wybaczę. A, tu się da przeskoczyć przez to? Da się, świetnie. W takim razie od razu się... Tu jest coś dziwnego jeszcze. No jakiś inny jeszcze atak. Nie wiem, prawdopodobnie będziemy tutaj przechodzić inną postacią. Oczywiście znowu muszę przejść przez te diabelstwa. Świetnie. Teraz. Idealnie wyczułem. Yeah, skill. Raz, dwa, trzy, cztery, teraz. Oh! Nienawidzę tego. Nie znoszę. Świetnie. Może wyłącz to od razu. Dziękuję. A w takim razie, czy ja bym chciał coś kupić? Nie, ale pewnie możemy coś ulepszyć. Możemy ulepszyć czakrę. Czakry może aktualnie nie będę potrzebował. I zobaczmy, ekwipunek mamy 328. Jutsu możemy ulepszyć. Szkoda, że tutaj nie możemy ulepszyć w ekwipunku. Pewnie to można u ciebie ulepszyć? To jutsu, scroll attack, upgrade. <clears throat> Można, ale to kosztuje dużo. 500. Widzę, że zbieranie kasiory tu będzie bardzo, bardzo przydatne. Nie możemy tutaj iść? Nie, no możemy wrócić do miasta chyba już. Świetnie. I w takim razie od razu przelecimy do tego miasta z powrotem. Że tym razem już... Erosenin, Jezus Maria, dwie czerwone na start. Może Erosenin będzie miał do nas więcej czasu i w końcu nauczy nas Rasengana. To było miło z jego strony. Gdzie są pieniążki? Pieniążki na drodze. O to chodziło, dziękuję. Pieniążki! Jezu. Pięknie, zasuwaj, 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 Naruto.
Nice. Mamona, gdzie moja mamona? Jeszcze trzeba idealnie na tych bramkach kliknąć X, żeby było zabawniej. Świetnie, więcej pieniędzy. Żeby nam zaliczyło tak na perfekt. No i oczywiście ani razu nie skusić, żeby dostać bonus. No właśnie. Genin, no mniej więcej jesteśmy na poziomie Genina, ale mamy plus 50 kasiory. Cudownie. Fajnie, że gra nas przynajmniej nagradza za wszystko, co się tylko da. Mua. Dobra, powinniśmy się udać w takim razie z powrotem do miasta, z tego co widzę. I tam też lecimy. Cudownie. Zwoje, to by się przydało na pewno. Choć momento, jakieś nowe rzeczy chyba tutaj są. Play Candy Drop. Nie, Candy Drop nie chcę. Co to jest? Co to? Target Practice. No dobra, tego jeszcze nie widzieliśmy. Level pierwszy. Oj tak. No cóż. Yeah, level drugi. Ups. Pięknie. No może tak powiedzmy średnio to idzie. <laughs> Dobra, quit, nie będziemy marnować funduszy naszych, bo jakże boskich. Tu coś jeszcze jest dziwnego. Play, flying, fun. No dobra, sprawdźmy co to jest. Mnóstwo minigierek tutaj zrobili. Mamy rzucić trzema kunajami. Wow, no dobra. Yeah, trafiony. Świetnie. O mój Boże. Ha! 10 punktów, mój. Pięknie, level drugi. Co to? <laughs> To jest wredne. Dwa kunaje. Teraz. Idealnie. A, pięknie. W sam środeczek. Level trzeci. Cudownie. Ciach. Pięknie. Ciach. Idealnie. I ciach. Idealnie. Muahahaha. Level czwarty. O, no dobra, to się teraz będzie nieregularnie poruszać, co? <laughs> Dobra, wredne to jest. <laughs> Sukin kot. <laughs> Dobra, ale mamy przynajmniej kasiory więcej. Świetnie, plus kolejne 90 kasiory. I chciałbym sobie kupić więcej zapasów. To by mnie interesowało. Ramen, no powiedzmy dwa razy.
Świetnie. Zobaczymy, czy możemy jeszcze pogadać z Shikamaru. Tam był niedaleko. Jezu. Potrącam chyba wszystkich ludzi, którzy są na drodze. No teraz wam pokażę więcej potrącania. Jak rozpędzi się Naruto. Dobra, Jiraiya, weźmy się w końcu do roboty, co? Proszę cię. Jiraiya. Stoisz w miejscu ciągle, nic nie robisz. Tu coś jest.
え、なんだこれ。
よう Naruto。砂の忍者が攻めてきた時に囚人全員逃がされちまったんだよ。全員また捕まえるのに苦労しててな。手が空いてるようなら助けてくれないか。
No okej, w takim razie będziemy mogli
木の葉の里から来たのかい？
tutaj hunting.
あそこで戦があったって本当かい？
Uuu.
木の葉の収穫は進んでるかい？
No świetnie, w takim razie mamy zapolować na jakiegoś ninja, który uciekł. Jesteśmy łowcą głów teraz. Nasz Naruto, łowca głów. Który raczej po łbie dostaje niż sam bierze. Dobra, w takim razie mamy trochę pieniędzy. Zobaczymy, czy możemy... Nie, bo wydałem. Oczywiście, this scrolling your damage inflicted by kunai. Nie. Tu chakra. To jest dziwne, co najmniej. Wiecie co, ulepszyłbym sobie. Potrzymam jeszcze pieniądze. Bo tak, doświadczenia też mamy dużo, ale potrzebujemy go jeszcze więcej. A musimy znaleźć jakiegoś teraz kolesia, który najwidoczniej był więźniem piasku, ale uciekł. O, Shikamaru mamy, świetnie. Wiecie co? No przy okazji, skoro mamy tak dobrze, trzy osoby aż w drużynie, wszyscy wcinają <laughs> w tym samym tempie. Jak trzy osoby w drużynie, to od razu biegniemy. Pięknie. No i zasuwamy chłopaki. I dziewczynki. To o tobie, Kiba, mówię. Pięknie. Ja muszę... Jezu, ale kombo dostałem teraz na pysk. Dwoma czerwonymi bramkami pod rząd. Pięknie. Szkoda, że to jeszcze życie zabiera. No, że i tak nie mogę się wypłacić po ostatnich rzeczach. To mnie tu jeszcze będą omnomić. <laughs> Wszyscy zasuwają zajebiście. Pięknie. Więcej kasiory? Yeah, idealnie. Ale przynajmniej zbieram wszystko, co jest na drodze. Prawie wszystko. Jezu! Znowu wszystko zbieram. To nie to, co chcę. Nie to, co jest ważne. Idealnie. Tak jest. I jestem pierwszy. Wreszcie, może pierwszy. Nie. Nie jestem. Boże, ja nie potrafię pojąć, jak trzeba być szybkim, żeby mieć 54 tam sekundy na tym. To jest impossible. Uuu. Więc ciebie mamy dorwać, co? Kiba. Bierz się do roboty.
Nie to. Nie chodziło mi bierz roboty, nie jedz, tylko bierz roboty, zabijaj. Dobra, w takim razie pójdziemy sobie nim. Będziesz zbierał wszystko na twarz, jakby co. Myślę, że moglibyśmy pójść tędy. Uuu. Czy my jesteśmy znowu w tej cholernej wiosce? Że byliśmy niedawno? Chyba tak. No nic. W takim razie tu musimy użyć mostu. Spoko. Naruto, twoja kolej. W ogóle 3 osoby w drużynie to już całkiem sporo. Idealnie. No, nie skrzancie tego, panowie. Świetnie. Dobra, przechodźcie na drugą stronę. I pewnie się pomyliłem. No, chyba tak. Gdzie co? Nie, to chyba będzie trzeba przejść po drugiej stronie jakoś. Nie tędy. W ogóle, czemu ty idziesz pierwszy? Kiba, idź pierwszy. Ty zbierasz na twarz wszystkie rzeczy, bo ciebie nie lubię. Mhm. Oh yeah. I to jest chyba dobra droga. Prawda? Też nie. Dobra. Zaczynam się niepokoić, że znowu będę musiał tutaj szukać tysiąca jeszcze jednej ścieżki. Dobra, sprawdźmy, czy z tej strony możemy dojść. Z tej strony wyglądałoby tak, jakbyśmy mogli. Świetnie, sprawdźmy mapę. Tak, to będzie chyba dobra droga już. Świetnie, to jest ta chyba, którą Sasuke musiał zasuwać. Oh yeah. Dobra. Podwójny skok. Świetnie. Dziękuję ci, Kiba. Przynajmniej ty wykonujesz moje rozkazy. I tam widzę już te leszcze, które bardzo chcą wpierdol. No to bierzemy się do pomocy, panowie. Do roboty. <laughs> Aj. No. O tak. Jakie kombo na start! Dobra, już nie żyjesz po prostu. Dobra, Shikamaru. Pięknie. Teraz zaczniemy, jak kombosy zaczniemy pakować, to się po prostu nie pozbierasz. Jak on potrafi w powietrzu rzucać po prostu wszystkich. Pięknie.
めんどくせえな。
Aaaa! Cheater, to już było.
Miejsc. Rzuć kunajem! Czy on ma czakrę znowu leczącą? Świetnie, cudownie, kocham takie rzeczy. Wiecie co? Weźcie się tam, zmieńcie panowie, bo zaraz mi tu padnie ktoś z was. Czemu ty, Shikamaru, nie blokujesz? For fuck's sake! Jesteś beznadziejny! Pięknie. Naruto! Nie, Kiba, dobra, kliknął mi się Kiba. Niech będzie i Kiba. Pięknie, wreszcie to wygląda na trochę lepszego teraz Naruto. <clears throat> Musimy ich tak spunktować, jak się tylko da. Pięknie! O, oczywiście dałem się złapać. Kim jest ten? On jest geninem tylko. Pięknie, Naruto. <laughs> Oberwał idealnie. Pięknie. Jeszcze dawaj go. Jeszcze raz. Idealnie. Może się uda. O, nie udało się. W takim razie od razu zmiana? Nie, niestety nie. Ale teraz oberwiesz. <laughs> Teraz obrywasz, co? Tego się bałeś na początku. Chyba zdąży, no niestety.
楽勝だぜ。
To po co się zmieniał? Skoro... O! Nawet nie zauważyłem, że on coś będzie robił. Pięknie, Kiba. Idealnie. Co prawda powinien skorzystać z jakiegoś jutsu wtedy, kiedy mam okazję.
今のは痛かっ ただろう。
Ale trudno. Dobra, jednego mniej, drugiego mniej. Pięknie, jeszcze jedno zostało. No, chodź tu. Chodź tu. Mówię, że chodź tu, chodź tu. To znaczy chodź tu. Pięknie. Czemu ty nie rzucasz kunajami? O Boże, to jest ta regenerująca się tarcza. Tak ci to niewiele da. Ciągle zapominam, by kliknąć ten cholerny przycisk odpowiedzialny za zmianę postaci Naruto. Bierz go, wykończ. Idealnie, koniec. Pięknie, i to powinno skończyć walkę.
任せろ。
Jeszcze żyjesz? Ech, dobra. Kopniak w nerki i po zabawie. Świetnie. Pieniążki! Więcej pieniążków. Jeszcze chciałem pozbierać je wszystkie. Bierz je wszystkie! Yeah! Report your success to Chunin. Cudownie, cudownie, cudownie. Oczywiście jestem boski. Inaczej być nie mogło. Dobra, Naruto, teraz ty skaczesz, to muszę być bardziej ostrożny, bo ty jesteś fight łapa niesamowita tym skakaniem. Dobra, teraz tutaj, o, prawie. Dobra, jak się utopiłeś, Shikamaru, to przepraszam. Tędy idziemy?
Idealnie. Trzeba by teraz dojść do tego miejsca, w którym powinniśmy przelecieć do wioski. Okej, tu są te pułapki. I świetnie, o to chodzi, tego szukałem. I pędzimy, panowie. Wracamy, misja wykonana. Przestępca zabity. Mamy jego głowę w kieszeni. Shikamaru wziął oczy. Kiba nie wiem, co wziął, ale się bardzo z tego cieszy. <laughs> Nie wiem, co mi odpierdala, ale sorry ludzie. Tu. Durniu. Pięknie. Mhm. Idealnie. Jeszcze cały czas trzeba, ale zasuwamy po prostu. Ja pierdzielę. <laughs> Masakra, jakie tempo. Dobra, może się nawet tu. Jezu, nie wyrabiam już naprawdę, nie widzę, gdzie mam skakać. Przy takim tempie. Pięknie, może teraz lepszy wynik. To chyba był najlepszy mój przebieg do tej pory. Yeah, tak jest. 2 sekundy lepiej i wyprzedzilibyśmy Jonina. No ale 100 kasy to 100 kasy. Nie będziemy wybrzydzać. Świetnie. W takim razie od razu do przodu i do miasta. Panowie, gdzie jesteście? Zasuwamy dalej. Dobra, gdzie jest ten Jonin? Chunin chyba. Jonin? Nie, Chunin. Oni są Chuninami. Chuni, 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 Chuni. Yeah.
おかげさんでもう囚人はみんな捕まったぞ。
Świetnie. Masz jego głowę? I dawaj kasę. Idealnie. Dobra, możemy jeszcze kogoś zapolować? Możemy chyba.
まだ逃げた囚人がいるんだが、手助けし。
Może na razie nie. Ale sorry, nadepnąłem ci na odcisk. Chętnie... Widzę, że możemy się tutaj. Widzicie, ja bym sobie scroll poprawił. Mamy teraz 500 kasy, więc ulepszymy obrażenia, które mamy za pomocą jutsu. Inner Fox. Tu nic ciekawego naprawdę nie ma. Dobra, no ja bym chciał jeszcze się przelecieć do tych sklepów ze sprzętem. Zobaczmy, czy to może ten nam sprzeda coś takiego. Tak jest. Można sprzedać, świetnie. I no, potrzebuję tych pigułek jak najwięcej. Świetnie. 8 starczyło nam przynajmniej do kupienia 8 pigułek. Z tego się bardzo cieszę i chętnie bym pogadał już z Jiraiją, myślę. Tak, pogadam z Jiraiją.
新しい術ってどんなんだってばよ。この前やったのは水の上を歩く術だったんだよな。今度は火の上？それとも空か？エロ仙人ってばよ。
Naprawdę chcesz chodzić po ogniu?
よ。
Znowu jakieś fajtłapy.
我兄貴のブランド物の靴を汚し腐って弁償じゃ。10万両出さんかい。
On jest legendarnym Saninem, wiesz o tym?
またろくでもない連中だの。
お前、誰に聞いてんのか分かってんのか。
Uciekajcie, póki możecie.
このお方を誰と思うとるんじゃ。兄 貴はな、元岩隠れの中忍で伝説の闇人と恐れられた凄腕忍者だぜ。
Legendary Dark Ninja.
てめえみてえな老いぼれはすっこんでな。
ほう、そうかの。
Definitywnie źle trafiłeś. O, Rasengan.
うん、かなりセーブしたんだがの。相手が弱すぎたちゅうことだの。
すっげえエロ仙人。今の術なんだってばよ。
お前に教えると約束した超 A ランクの術だ。だが修行を始める前に、まずは水風船を買ってこい。
<laughs> Pamiętam z tymi balonami. Tylko nie wiem, czy będę musiał kupić coś, a nie mam kasy.
水風船？
そう、大事なことだ。街の外で待っとる。水風船を買ってきたら修行。
Chyba żartujesz. Będę musiał kupić teraz Win Water Balloon, you can start your training. No, sorry. Play. No dobra. Zobaczymy, czy uda nam się... Wow. Dobra, pierwsze trzy... Tsunade <laughs> 58 punktów, Jiraiya 50, Mighty Guy i Kakashi. Kakashi to hazardzista. Cholera. Catch goldfish with your paper scope. Dobra, kolejna minigierka. Jestem po prostu pod wrażeniem ilości tego. No okej, nie bardzo wiem, o co chodzi. Aha, mamy złapać rybkę złotą. Bierz go. Bierz ją. <laughs> Pięknie, jedną mamy. <laughs> Bierz ją. Nie. Retry. Jeszcze raz. No to jest kozacka gra. Bam, bam, bam. O matko, trudno trafić tym cholerstwem. Tu jest złota ryba. Żółwia złapię za chwilę. Pięknie, mam złotą. Idealnie. Tia, mam za mało punktów. Przejść dalej, level pierwszy. Cały czas. Ja! O! To jest bonus dopiero. Nie wiedziałem, że można łapać żółwia.
Ha, ryba. Pięknie. 21. I dostaliśmy kolejne szanse. Nie wiem, czy żółw daje coś, czy nie daje nic. Oho, one szybciej teraz pływają chyba. Ha! Pięknie! Nie całkiem o to mi chodziło, ale dobra. O, nic nie złapałem. Jak śmiecie. Podłe ryby. A, pięknie, dwie. <laughs> Ja pierdolę. Jeszcze za mało. Dużo ich, dużo ich, dużo ich, dużo ich. Dobra, dwie. Pięknie. Nie mogę żadnej spartolić, z tego co widzę. Dum, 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 dum. Już wiem, co tu zaśpiewam sobie. Dum, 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 dum. A, dużo ich. O, normalnie całe stado karpi. To ciekawe, co te ciemne dają. Aha, mam ją. Pięknie. Level drugi. Ciekawe, co żółw daje. Oj, dobra, żółw nic nie daje. Żółw mi przeszkadza. Ryba, ryba. Cię bardzo proszę, ryba. Co powie ryba? Pięknie. Mało punktów. Dobra, nie wiem, co Kakashi robił tutaj <laughs> z tymi rybami, ale... A, złota. Dobra, mamy jeszcze jedną szansę. O, come on, no ile tych ryb trzeba złapać, <laughs> żeby przejść dalej? Nie za dużo trochę. Pięknie, dwie. A złote są najwięcej warte jednak. A, pięknie, dwie. Ale to jest trudne, bo tam bardzo łatwo misować, tak zwane. Zrobić misa. Pięknie, dobra. Ryby. Ryby, nie tak się umawialiśmy. Pięknie, całe stado. Jesteście moje. Level drugi. O, idealnie, złota. Złoto to jest 5 punktów aż. Idealnie. W takim razie będziemy polować na... Złote. No mi się nie uda, no. O, come on! Rybo! Wredna byłaś. Cholerny, płetwiasty kurwiszon, no. Ha! Rany boskie, no. Cały odcinek spędzę na łowieniu ryb. Rybo, rybo. O, come on, rybo. Oszukujesz. Całe szczęście, że nie płacimy za to. Się w ogóle zapłakał. Pięknie. 8 punktów. Yeah. Przynajmniej, że nie ma ograniczenia czasowego, wtedy też można by się zapłakać. Ha! Dwie ryby. Pięknie. Dwie złote. Idealnie. Więcej złotych ryb. Więcej złotych ryb. Oj, żółwie, żółwie, żółwie. Nie tak się umawiamy.
Dobra. Tu widzę cel. Nie, już byłaś. To był cheat. Dawaj rybę. Dawaj! A, pięknie. 24 punkty. Idealnie, nie możemy skusić. Po prostu nie możemy już skusić. Jedna ryba tu pływa, jedna ryba tu pływa, jedna pływa, jedna... Nie, to za mało. Jedna ryba dla nas to za mało. Jest. Mamy jedną złotą, świetnie. A, dwie! Pięknie. Normalnie wykarmiłbym, jestem jak Jezus, stworzę ryby. Co ja pierdolę. Tutaj jest coś. Jedna. Niech będzie. Tu, nadal mamy 3 szanse. Pięknie, jedna. Dwie, tak jest. Wszystkie karpie moje. Szprotki, chodźcie tu. Jak się woła na szprotkę? Cip, cip, taś, taś. Co się woła na nią? Jezus, jakie to szybkie się robi. Dziadostwo. Dobra. Może dogodzimy Kakashiego nawet. O matko. Ryba. Ryba! A, idealnie. Idzie mi coraz lepiej. Nie! Nie! Dobra, mamy drugie miejsce, przynajmniej wygraliśmy balon. Kakashi 215? No Sharingana używał, dlatego. Dobra, mamy quest. Zrobiony. I cóż, ja wam tutaj podziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach Zagrajmy w Naruto. Takie łapanie balonów i ryb tylko u mnie. Hejka!